O karamba, co ty tu, synek, trzecia, normalnie. Ale lecą, panowie, dwie głowy. Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habi oraz w dzisiejszym materiale pierwszy raz w życiu, moi kochani, zagramy na koncie brąza 1, moi drodzy. Jesteśmy, słuchajcie, na słonecznym, pięknym sandstone, na którym za chwileczkę stoczymy bój o być albo nie być. To nie będzie walka, moi drodzy, w drodze do legendy, do elity. To będzie, moi drodzy, walka na brązy, na sandstone. Sprawdzajcie, moi drodzy, jak mi pójdzie. Zostawiacie łapki do góry i oczywiście, moi drodzy, kibicujcie. A my lecimy z tym filmem. Moi najdrożsi widzowie, słuchajcie, nazwałem się Bros Master, żeby, moi drodzy, tutaj pokazać enemy, gdzie raki zimują i też pokazać wam, osobom oczywiście lepszym, na przykład Goldy, Feniksy i tak dalej, jak, moi drodzy, grają najniższe rangi w Standoff 2, dosłownie najniższe rangi, a dla osób, które mają brąza bądź silvera, żeby tutaj mogły się oczywiście porównać, czy grają lepiej, czy grają gorzej. Mam nadzieję, że moja widownia gra naprawdę wyśmienicie i lecimy, moi drodzy, słuchajcie, jeszcze tutaj wyłączymy tą muzyczkę, bo ja nie wiem, po co ona, moi drodzy, jest, ale no niestety jest. Lecimy, jesteśmy na Sandstone, u nas w drużynie jest Vladmix, jest jakiś Rusek, kolejny Rusek, jest Hook 4, 3, 2, 1. On po prostu chyba odlicza, moi drodzy, do wybuchu bomby. O kurka wodna, ty. Ale lecą. Ale lecą, panowie, dwie głowy. O karamba, co ty tu, synek, trzecia, normalnie eliminacja. <laughs> Co tu się dzieje, ty? Co tu się dzieje? Plantuję na bombsite A, nic mnie nie obchodzi, nic mnie nie interesuje. Tylko i wyłącznie plant i wygrana runda. A nie wiem, co ten kolega tutaj po głowie. No i mamy, moi drodzy, czwartą eliminację. 4 fragi, moi drodzy, zdobyte w pięknym stylu. Nie będziemy, moi drodzy, tutaj nikogo oszczędzać. Idziemy na rekord. Mecz wygrać jak najwyższym wynikiem z największą ilością zdobytych eliminacji. Jeden mid. To jeszcze kolega podjechał. Leży Midzio. A jeszcze Garden jest. Synku, tu jeszcze jeden kolega. Dobra, palę tam, moi drodzy, żeby nie było. O kurka, bo ona już po mnie idzie. Co za psychol. Jeszcze drugie wejście. Matko jedyna, dobra. Co tu się wydarzyło? Brązy w szoku. A żebyśmy, moi drodzy, nie mówili, że nie gramy na brązy, to sprawdzamy enemy. Brąz 1, żeby nie było. Idziemy dalej. Bez rangi, ale brąz 1. Lecimy dalej. Bez rangi! Lecimy jeszcze dalej. Brąz i, moi drodzy, w samym końcu będzie brąz 1. Jak zaczęliśmy, taki skończymy. Moi kochani, piątka w enemy zawodników. Ja jestem podekscytowany tym meczem. To jest przygoda, jakbyście weszli do innego świata. Do Narni, widzowie. <laughs> Chłop nam idzie, nic nie ogarnia. Wychyla na kucaka. Co jest grane? Leci, moi drodzy, drugie wejście typo. Jeszcze muszę oczywiście zmienić jakby rozstawienie tutaj oczywiście broni, bo jest tak średnio bym powiedział, tak średnio. Kolego, ty nie sprawdziliśmy bombside'u, ale no dobra.
Jest long. Dobra, idziemy na longa. Trudno. Jakby chodź tutaj. Synku, no i niestety zabrali mi, moi drodzy, fraga, ale my sobie zmienimy w ogóle ustawienia na klasyczne, bo nie da się grać na tych standardowych. Słuchajcie, moi drodzy, to jest tak wielkie przed waszymi oczami, to jest tak wielkie na ekranie, że po prostu nie da się normalnie klikać. A, moi drodzy, jesteśmy u widza, który się nazywa Brian. Brian, bardzo dziękujemy za oczywiście udostępnienie konta na ten jakże wybitny odcinek. I moi drodzy, Bronze Master tutaj będzie chciał wyklikać enemy, jak tylko się oczywiście da. Kolega nam idzie już fraga zrobił. O panie, dwa fragensy, nie no, brązy w szoku, ty. Brązy w szoku. Oni w good forma, ale ja, moi drodzy, w better forma. A poza tym, moi drodzy, Brian jest na każdym streamie na TikToku, a na TikToku, moi drodzy, są streamki codziennie o godzinie 21. On gra na słuchawkach? Oczywiście, moi drodzy, że nie gra na słuchawkach. To, moi drodzy, tutaj normalnie wygrał na słuchawkach. Co jest grane, ty? Co jest grane? A przy okazji, moi drodzy, zapraszam was wszystkich na konkurs na Instagramie, gdzie do wygrania jest, moi drodzy, 1000 goldzisza. I, moi drodzy, trzeba zrobić, po prostu trzeba wejść w link, który jest oczywiście podany w przypiętym komentarzu i, moi drodzy, wypełnić oczywiście wszystkie zasady dotyczące oczywiście dotyczące konkursu, tak? Jest Mizio. O kolego, ty to chyba sobie pomyliłeś odwagę z odważnikiem. Ale naprawdę, te mecze na brązy, moi drodzy, są jeszcze bardziej dramatyczne niż mecze na rozbrajaniu. Tutaj nie wiadomo, co się wydarzy, czy gościu wróci, czy nie wróci, czy dostanie bana, czy go nie dostanie. A wy się też zastanawiacie, Habi, skąd masz takie słuchawki? Co się wydarzyło? Moi drodzy, wczoraj był odcinek na kanale, to zyskaliśmy, moi drodzy, znaczy zyskaliśmy. Moi drodzy, nabyliśmy współpracę z Fifine, cały, moi drodzy, odcinek poświęcony słuchawkom, ale też, moi drodzy, jak one działają, czy są lepsze, czy są gorsze. Szczera, moi drodzy, opinia naprawdę jest oczywiście na odcinku wczorajszym, więc cofnijcie się, zobaczcie i przetestujcie może sami, a linki oczywiście są też w przypiętym komentarzu. Ja tam palaka rzucę. Nie no, panowie, zabijacie tutaj mi fan z gry. Fan z gry mi zabijacie 6-0, ja mam 14-0, no. Co tu się dzieje? Ten mecz na razie trwa 6 minut. 6 minut, widzowie. Przecież to gorzej niż gorzej. Ale mam nadzieję, że po tym meczu mój widzu dostanie z plus 100 MMR-a. Jak z bicza strzelił. Dobra, rzucimy flesza, żeby nie było. Niech się tam, moi drodzy, zapatrzą w tego fleszka. My tutaj lecimy w ogóle. Jak to wygląda taki mecz na brąz? Aha, no to, no nie wierzę, oni grają krową. Grają krową normalnie. Tam naprawdę się to dzieje, widzowie. To jest prawdziwa historia. W tych opowieściach o brązach oni nie kłamali. Oni naprawdę lecą. I jeszcze kolega, no nie, no widzowie, jak tak normalnie fragi zabierają, to ja muszę latać po te fragi, lewo, prawo, lewo, prawo, ty. Bo tutaj nie wiadomo, co się wydarzy. Karamba, słuchajcie, kiedyś grałem na Silverze, grałem na Goldzie, ale na brązie jeden jeszcze nigdy mi się nie zdarzyło grać. No i to jest akurat takie ciekawe, ciekawe, moi drodzy. Może się jakiegoś tutaj, można powiedzieć, nauczymy. Jakichś zagrań, zagrywek. Coś ten teges. W ogóle gdzieś kolega gra.
Brązy 1! Brązy 1! Magia, wybitność. Tego nie zobaczysz na legendzie. Kto ci daje w skoku z M4? Kto? No nikt ci nie daje, bo nikt tak nie robi. Ja nie wierzę. Ale chłop mi zasadził bombę. O Jezus. Jeszcze go zabił. 100 ammo zmarnował, ale chłopa zabił. Matko jedyna, co tu się dzieje w tym meczu? Ale chłop jak mi wybombił. Chłop co mi wybombił. W skoku z M4. Co? Co? Tak nawet nie grają legendy. No to ewidentnie brąz to jest inny poziom mentalu. I ten sam! Ten sam mnie zabił! O nie! On tutaj jest! To nie ten sam! O Jezus Maria! O Jezus! Ja to nie wierzę, widzowie! Brązy mnie <laughs> zabiły! Brązy mnie zabiły! Co jest grane, ty? Co jest grane? 8, 1 na 14, 2 robię! 2! Rozumiecie to? Co? Nie, no nie wierzę, ty. Mika mi się cieszy, jakbym <laughs> pierwszy raz grał jakąś normalnie gierkę inną, a to po prostu brąz mnie zabił. Habi, obudź się. Habi, obudź się. Ty teraz coś powinien mną potrząsać, jak leżę w łóżku, ty. Normalnie ja nie dowierzam, ty. No takie ja jak berety, widzowie. Ja nie mogę. Na tych brązach to chyba Rush B jest dany. Albo midem. Opaka na A. O, ale jaja. Oho, kolego, złoty sam kałacha grasz, ty. Widać, że brązy oszukują. Nie mili. Dobra, no to co, wziął twój kolega, to trzeba go z niego skorzystać, no. No i dziękuję bardzo, do widzenia. 16-2, moi drodzy, no niestety, no kolega wziął kałacha, trzeba z niego skorzystać. Nawet na brązach, moi drodzy, takie rzeczy się dzieją, ty. Dobra, to w takim razie sobie kupimy tutaj kewa i będziemy lecieć. No co tu się w ogóle wydarzyło? Jak on mi dał z tej M4? Na bombsite. Nigdy tak nie dostałem bomby. No chyba, że jak grałem takie 1 na 1 z ziomkami. I to na M40, które nie ma rozrzutu. Dobra, myślałem, że bombę dostaniesz. Ale ty się lekko skuliłeś. Uniknąłeś tego wszystkiego. I było pięknie, a teraz lecimy na kolegów tutaj. Splantowali w apartach? Ale ty chłopie, to ty w ogóle widzę, że w innym świecie żyjesz ty.
A, party, dobra. Ja defuję sobie. No i bardzo dziękuję, moi drodzy, mamy 10 do 1, mecz trwał 10 minut, pewnie zagramy jeszcze jeden, żeby tutaj sprawdzić, czy na pewno tak brązy dają w tych skokach, podskokach i tak dalej, bo co to się wydarzyło, to ja nie mam pytań totalnie. Jakby to jest inny świat. Naprawdę jest to inny świat. Jeszcze raz, moi drodzy, zobaczymy, ile merów dostajemy na plus. Ile jest? 30? 50 merów za taki mecz! Jak ja legendę miałbym w 2 godziny. Ile ten pasek będzie leciał? Ty! Normalnie aż brakło tego. Normalnie aż brakło miejsca, ty. Jeden mecz i awans. Lecimy jeszcze jeden, widzowie, bo tu coś jakieś dziwne rzeczy dzieją. I jesteśmy, kochani, w drugim meczu na brązy i zmieniliśmy mapę, ale jesteśmy w podobnym stylu, jesteśmy w stylu piaszczystym, moi kochani, pustynnym, można powiedzieć, ale jesteśmy na mapie Dune i tutaj sprawdzimy, czy na pewno ci zawodnicy aż tak dobrze strzelają jak ten gościu. No już trójka, moi drodzy, pod bombsite ma, nejdujemy okno, wchodzimy za chwileczkę na pełnej pompie, kolega tutaj nie wie, co się dzieje, dostaje bombę, tam jeszcze drugi przebiega, on też nie wie, co się dzieje. Karamba, takie normalnie, taka akcja jak na Bałtyku. Kolega jeszcze gra na oknie, zaraz tam trzeba podejść. Ale dostałem bombę! I Ewa mnie zabiła. Ewa mnie zabiła. A to przez tego nejda, trochę mnie spowolnił, ale to jest, moi drodzy, się dzieje. Jakby zostałem już powalony w pierwszej rundzie. I jestem czwarty w tabeli. Normalnie czwarty w tabeli jestem, ty. Dobra. Kupujemy tutaj kurka wodna maka, no niestety bez skina, moi drodzy, ale jakby ubrania na koncie nie to się liczy, ale ta wybitność w randze, moi drodzy, słuchajcie, to jest ranga, która za niedługo wyginie, ponieważ gracze grają coraz lepiej i tak dalej. Ktoś wychyli na mida? Proszę bardzo. No chłop to chyba w innym świecie żył. Kolega drugi. Kolega trzeci. Tu jeszcze jest czwarty. O nie! Kurde, za późno zacząłem strzelać, ale znowu mnie ten sam zabił. To jak to chyba Polak jest. Jakaś Ewa. Ewa Storm 1. Ewa Storm 1 wykrzyknik, no. Kurka wodna, no nie wiem, co tu się dzieje, ale no pozdro w takim razie. Ale jak po niego lecą na tych brązach, on normalnie nie ma życia. Jeszcze jak z tej pompy załatwił, o kurde, jednego, drugiego bądź trzeciego. No byłoby naprawdę ciekawie, ale nie no, słuchajcie, druga runda wygrana 4-2. Ja tutaj muszę, moi drodzy, zdominować i wziąć jakiegoś karabina do ręki. Bo tak, wiecie, nie, nawet nie ma co tutaj, wiecie, jakby ginąć. Ginąć na brązach to wstyd dla takiego gracza, kurczę, który za niedługo idzie po legendę. No ale niestety, moi drodzy, czasami magia brąza może zaskoczyć i gdzieś tam was po stópkach normalnie pomiziać tym swoim celownikiem. Można powiedzieć.
Siema. O matko, nie! I, o, znowu zginąłem, ty. Nawet ich nie słychać, że oni tam są. To jest niepojęte, widzowie. To jest niepojęte. Może na mapie Dune oni grają lepiej niż na Sandstone? Może oni bardziej kochają tego Dune'a, ale z tego co widzę, to jakby tutaj... No ciężko mi powiedzieć, kurka wodna, bo jeden gościu gra na oknie, drugi tak gra tam gdzieś sobie gra i tak dalej. Chłopaki chyba wolą właśnie tego jednego gościa. Panowie, ale to tylko został jakiś gościu, który się nazywa Hipster, jeszcze ma zdjęcie jakiegoś kurde gościa w afro. I upadła fragi robi! Jak ta broń już dawno zmarła, ty. Ale co za akcja? No dobra, słuchajcie, tutaj kolega robi 4-0, ja robię 5-3. Dramat na kółkach, ale nie można się poddawać, po prostu trzeba iść przed siebie do przodu i no na tym bombsite chyba jakieś fragi trzeba zrobić, bo jak tak idę ciągiem mi da, no to jakby tam już kolejny gościu mnie zabija i nie można pozwolić na to po prostu. No i przy okazji, moi drodzy, też bierzcie udział w tym konkursie na Instagramie, bo tam dla was jest 1000 golda, jakby specjalnie wyłożyłem na blat, na stół i oczywiście mam nadzieję, że się wszystko zgadza. Dobra, jesteś tam czy tam? Ale, no nie no, gra na brązach, moi drodzy. Chłopy nawet z waszej drużyny wam flesza dają pod oczy, bo tak was bardzo lubią. Okej. No więc co, panowie, wy sobie tam grajcie, grajcie sobie, panowie. W ogóle kolega jest chyba tutaj gdzieś. O nie, plecy! Ale co to w ogóle za wejście było, ty? Wchodzimy na bombsite. Paka zaplantowana. Brązy w szoku. Enemy w szoku. Ja jestem w szoku. I mamy pierwszą rundę wygraną przez counterterrorysty. Dobra, ja napiszę CT, KT. No a jakie CT? Kurde. B Rush im napisał, bo tego A to już się nie opłaca naprawdę chodzić, jakby... Nie ogarnąłem, ale dlaczego ci zawodnicy są tacy, kurde, tylko jeden bombsite obierają i to jest jeszcze bombsite A? W żadnym bombsite tutaj nie można nic jakby zrobić za wiele. Dwa razy wejście i tyle. Ale nawet oznaczają, ty! Oprócz moich znaczników są jeszcze ich znaczniki. No to już oznacza, że ci zawodnicy trochę tego sportu łyknęli, obejrzeli i nie tylko. Chłopie, rzuć tam palaka, tak, w tą wnękę, podejdź sobie bliżej. Chłop z palakiem przez pół longa idzie, ty. Chłop z palakiem to normalnie jak z rodziną. Nie rozstaje się. Okej, kolega zabity, dwóch żyje. Mi się wydaje, że jeszcze tutaj po prawej jest. Dobra. Ja sobie w ogóle to... Wolę to sobie, moi drodzy, sprawdzić, bo na brązach z randomami jest trudno. O zaufanie. W ogóle, dlaczego ja tu się skradam, jak tutaj i tak nikt nie używa słuchawek? Jeśli używacie słuchawek, napiszcie. Hashtag słuchaweczki.
O matko, dobra, ugrało się, moi drodzy, ugrało się, ale już myślałem, że tutaj dostanę jakąś bombę w potylicę i normalnie mnie nie będzie, ty. Ale jednak, co, moi drodzy, w rodzinie to nie ginie, skill zawsze, kochani, jest. My sobie tutaj weźmiemy tego Polaka, bo jak inni nie chcą, to po prostu będziemy lecieć, słuchajcie, 8-4, no mam nadzieję, że jakieś 20 fragów tutaj wykręcimy, bo w tamtym meczu takiej możliwości nie było. Każdy po prostu wyszedł i trudno było po prostu zrobić coś takiego, no trudno było, kurczę. A dzisiaj na streamie o 21 będzie ciekawie, bo dobijamy legendę. Będziemy robić Road to 2000 MMR-ów. A my aktualnie mamy chyba tam 1950, więc tylko 50 MMR nam brakuje do 2000, a co każde 100 MMR-ów, moi drodzy, w drodze do legendy włączam We Are The Champions, bo słuchajcie, 100 MMR-ów to jest jak zdobyta ranga, można powiedzieć. Zaraz tam smoka. O no nie, no mi to się udziela ten normalnie brąz, ranga brąz, normalnie za chwilę ja będę brązem. A to jakby taki gość siedział w kącie, to normalnie bym się śmiał. Dobra, się tutaj... Aha. Ty normalnie, on kuca i strzela, ty. Kuca i strzela. Ewa Ghost, Ewa Storm. Ja tacy muszę, słuchajcie, przejrzę ten klan. Może to jacyś cheaterzy. Ale nie no, słuchajcie, oni mają tutaj dosyć mocne KD, jak na brąza. 1,32. Mają, moi drodzy, z tej M-ki 12% celności. To nie są jacyś tam słabi zawodnicy. To są jakieś wybitne jednostki. Słuchajcie, to są zawodnicy, którzy nie powinni mieć brąza. To bynajmniej Silver 1. Jestem pod wrażeniem, wielkim, moi drodzy, wrażeniem, że takie rzeczy się dzieją. W ogóle ten mecz trwa 6 minut, mamy wynik 4-2. Tam przy wyniku 6, przy wyniku 8-0, bo to było 6 minut. Okej. Nikogo nie ma. Sobie poskanujemy, pozobaczymy trochę. Chłopaki, co mnie tam bijecie na tym midzie, ty? Chodź sobie biały uciekł, ty. Okej. Jest dropik, ale już go nie ma. W ogóle ten hipster jakąś ma taką ciekawą reakcję, kurka wodna. Naprawdę ma ciekawą reakcję, ty. Jestem ciekawy, bo on mnie tam drasnął, jakby, kurde, dziubnął mnie tym swoim, kurka wodna, tym, jak się nazywa, dziobem tego ptaka, co ma na profilu, to chyba jest orzeł. Dajcie znać, czy jest to orzeł. <laughs> No bo ja tak, wiecie, moi drodzy, spikselowana, kurczę, opcja. Tam nikogo nie ma. No jak miło. W końcu się udzieliło ci to skanowanie. Ale fleszyk ty dał. Normalnie dał fleszyk. Dobra, jesteśmy 4 na 2. Sytuacja bardzo licha. Palaka rzucę, żeby tam ich...
Dobra, ale ten chłop zrobił, ty. Jeszcze long jest, ty. No i bombę dostał, kurka wodna i do spania. Bomba i do spania. Chłop normalnie jutro będzie szukał mleczaków. <laughs> Jak to mówią ziomki z mojej ekipy, z którymi gramy. No po prostu wybaczcie, moi drodzy, mi to po prostu już się udziela ten ich humor. Taki, można powiedzieć, mocno, mocno gamerowski, no. Taki humor, wiecie, totalnie z innej beczki. W ogóle 6 razy zginąłem na brązach, ty. Normalnie, róbcie szoty, widzowie, róbcie szoty. No tak właśnie to wygląda. Widzę, że tam kolega to już nie chce wychylać, on po prostu zrezygnował w takim razie. Bo chłop ma na obsadzie paka plantuje, ty. To jest brąz, mental brąza, ty, on się niczego nie boi. To jest chłop, ty. Co ty, to myślę, że cię usłyszę, FK? Dobra, spalimy. Tutaj damy z fleszka. Aha, idzie sobie gościu CT. Jeszcze gościu CT gra. No i pięknie, widzowie, i mamy to 7-2 w ogóle. 13-6 robię statystyki, w ogóle to jest taka hańba dla mnie, widzowie, że robię tutaj 13-6. 6, widzowie, to jest 6, to jest podsumowanie, widzowie, to jest podsumowanie, 6. Przecież to jest dramat, widzowie, kurka wodna. Ale że brązy tak grają, jestem pod mega wrażeniem. Jakby na tym Dune pokazują w ogóle inny styl, inny gameplay. Jeśli gracie lepiej, napiszcie, jeśli gracie gorzej, też napiszcie. Jeśli gracie tak samo, też napiszcie, moi drodzy, w komentarzach. I napiszcie, co sądzicie o brązach, czy są adekwatne te rangi do na przykład waszego skilla, bądź na przykład skilla tutaj tych zawodników. Dajcie znać, jestem bardzo ciekawy, jak tam moja widownia do tego podchodzi. Łap najda. Łatwo, porobiony najdem. FK normalnie zabita najdzikiem. Oho, taka miałeś, fajnie. Ja na przykład lubię sobie pograć takim na pisetówce. Jest tutaj kolega? Oczywiście, że jest. Nie wiem, czy oni mają sławki w ogóle. Leży jeden i pięknie, widzowie, słuchajcie, 8-2. Te mecze są tak proste, kochani, że ciężko nawet tutaj do czegoś się przyczepić. Oprócz tego, że nam mnie zabili 6 razy, a wygraliśmy 8 rund, więc jakby pozdro, pozdro. No, naprawdę, moi drodzy, jestem w mega szoku, że takie rzeczy się w ogóle dzieją na tych rangach. Ciężko mi w ogóle określić niektóre rzeczy, no bo ciężko, ale na pewno tutaj na pochwałę zasługują tych dwóch zawodników z nickiem Ewa. Bo jeden jest na górze, drugi jest na dole, jakby jeden trzyma tabelę, drugi gra. Artem znowu zabity, znowu z granata, widzowie. No widzicie, te granaty naprawdę się bardzo przydają często.
Kolega na midzie. Fajnie, gdyby tutaj oczywiście jeszcze ktoś był. Ale wydaje mi się, że tutaj ktoś będzie siedział zaraz na jakiś... No właśnie. I po prawej, no siemanko, moi drodzy. 9-2, 9-2, kochani. No na brązach to jest jakiś taki mega wielki wyczyn jakby, ale jakby spoko, że idzie łatwo. Bardzo mnie ciekawi, jaką rangę i jaki plus dostaniemy, bo jak dostaniemy znowu plus 50, to ja normalnie mogę sobie w tytule napisać plus 100 MMR i jazda. No bo takie rzeczy tu się będą dziać, no... Jestem pod wrażeniem, pod wrażeniem, widzowie. O matko jedyna, panowie. Skąd tutaj taka chciwość na fragi? Kurde, 14 HP mam. Niezbyt dobrze. Tam jest smoka. Niech tam, moi drodzy, cieszą z tego smoka. Ja, moi drodzy, nawet chyba nie chcę zginąć. Mam cię... Ale dobra. Idę po 20 fraga. Idę po niego. On jest mój. O matko. <laughs> O nie. No z 20 fraga nic nie będzie, moi drodzy, ale mamy na pewno to, że wygrywamy 10 do 2. Graliśmy na brązy 2, brązy 4. U nas w ogóle był jakiś unranked. I ile dostajemy? Z plus 30? Plus 56! Plus 56! Co jest? Plus 100 MMR-a. Plus 100 MMR na odcinku, moi drodzy, bardzo wam dziękuję za ten materiał. Jak wy widzieliście, na brązach gra się niesamowicie śmiesznie dla osób, które mają wyższą rangę, a także, moi drodzy, niesamowicie ciekawie. Zrobiliśmy nawet awans. Ja, moi drodzy, bardzo dziękuję za oczywiście ten odcinek. Kłaniam się nisko aż po same kule, moi drodzy, jak to mówi jeden z znanych Jupiterów. I oczywiście wam życzę miłego dnia, ściskam was wszystkich mocno i widzimy się dzisiaj o godzinie 21 na live. Do zobaczenia i bierzcie udział w konkursie. Hejka!